Jędrzejów. Tu mieszka mały GPlay. Pewnego dnia wpada pod samochód i traci przytomność. Budzi się jako duch i spotyka rodzinę duchów, która go adoptuje. Czy nasz bohater odnajdzie się w nowej rodzinie? Oglądaj odcinek do końca i nie zapomnij zostawić kciuka w górę, a challenge na dziś to siedem tysięcy kciuków. Mam nadzieję, że dacie radę i serdecznie zapraszam do oglądania. Jeśli podobają Ci się moje filmy, nie zapomnij kliknąć subika z dzwoneczkiem. Dziękuję.
Jo, siemano, z tej strony mały GPlay. Słuchajcie, robimy właśnie zawody z Lumi na najlepszy zamek z piasku. Dokładnie tak, zobaczcie, jak na razie mój wygląda. W taki sposób mamy tutaj flagę fajną, tutaj jeszcze właśnie go trochę dopieścimy, dopracujemy i mam nadzieję, że wygramy te zawody. A jak tam, Lumi, tobie idzie, co? Jak twój domek, tutaj zamek?
Y, dobrze, dobrze mi idzie. Już normalnie tutaj kończę prawie go robić, ale mi się coś wydaje, że mój to nawet może i ładniejszy będzie niż twój. Chyba jeszcze większy takiego zrobię trochę, wiesz?
Ej, ty w sumie, ty w sumie podglądasz i bardzo, bardzo podobny do mojego zrobiłaś, Lumi.
Nie, nieprawda, wcale nie podglądam.
Ej, co to ma być?
O, a jeszcze on ma tu drzwi. Y, nie, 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 ja nie podglądam, nie podglądam.
Ej, nie, no ja wygrałem, Lumi. Ja tutaj e, o, werdykt ogłaszam i w tym momencie wygrywa GPlay, słuchajcie. I w sumie niedługo już kończymy tutaj zabawę w naszym przedszkolu, bo jesteśmy w przedszkolu.
No, może do domku byśmy poszli już, co?
No słuchaj, już chyba możemy iść, bo moja mama zaraz po mnie przyjedzie, wiesz co, Lumi? I ja będę ogólnie leciał. Y, jutro coś fajnego porobimy, pobawimy się, weź te zabawki, o których rozmawialiśmy, co nie?
Dobra, dobra, w takim razie to ja idę do siebie do domku, tylko jeszcze idę tutaj do toalety, pa!
No to trzymaj się. Dobra, pa. Także mamusia zaraz, słuchajcie, powinna po mnie przyjść, a wy jeśli jeszcze tego nie robicie i wasz guzik subskrypcji jest czerwony, koniecznie już teraz zamieniajcie go na szary z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. Ogólnie niedługo będzie nas już dwa miliony, także mega, mega dużo. Wpadajcie też do sklepu e g play kropka p l po super ciuchy, gadżety i oczywiście, słuchajcie, jeśli chcecie być super, ultra, pro, najlepsi, to zostawcie kciukasa w górę. To na pewno, na pewno pomoże tutaj mi i mam nadzieję, że zaraz mama przyjdzie, ale ty widzicie ten diamencik z tyłu? Ej, co tutaj robi diamencik? Ja cię kręcę! Diamencik! Ej, może będzie tu gdzieś więcej e, diamentów. Patrzcie, tu jest następny. Ej, dobra, mama najwyżej na mnie poczeka przy przedszkolu. Ja cię kręcę, jestem bogaty. Słuchajcie, ile sobie zabawek kupię za te dwa diamenciki i następny. Ej, tutaj jest cała dróżka diamentów. Najfajniejszy dzień w moim życiu. Ej, normalnie czegoś takiego jeszcze w życiu nie widziałem. Tutaj jest cała masa diamentów. Dobra, wrócę najwyżej dzisiaj później do domu. Zbiorę dzisiaj tyle diamentów, żeby kupić sobie tyle zabawek, żeby nie będę ich w stanie unieść. Normalnie jutro w przedszkolu każdemu dziecku dam fajną zabawkę. O nie, zombie! Ej, ej, chłopaki, może się dogadamy jakoś. Ej, zostawcie mnie. Ej, spokojnie, nie, nie, nie. Ja uciekam, słuchajcie. O nie, napadli mi jakieś zombiaki. Bardzo niedobrze. Najgorszy dzień, słuchajcie, w moim życiu. Co to ma w ogóle być, zombiaki? Halo, niech mnie pan uratuje. Ej, stop, stop, stop. A, co to jest? A.
Niam, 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 niam. Ej, co się stało? Ej, dlaczego jestem czarno-biały? Czy ja jestem duchem? Ej, wyszedłem ze swojego ciała. Gdzie jest ten samochód? Pamiętam ostatnio, że mnie ktoś tutaj potrącił. Ej, co to ma być w ogóle? Ja cię kręcę, słuchajcie, zwiewam stąd. O nie, nie wiem kompletnie, co tutaj się stało. Mam w ogóle jeszcze te diamenty, piasek. Ej, ja chyba ze szkoły wracałem i nie wiem w ogóle, jestem teraz duchem. Bierzemy, słuchajcie, ten skuterek. Na szczęście mogę jeździć skuterkiem. Przecież duchy potrafią latać i potrafią dużo fajnych rzeczy. Ej, ciekawe, czy ja w ogóle to potrafię. Ja muszę wrócić do domu. W ogóle mama się pewnie o mnie martwi i tak dalej. Ej, mama, patrzcie, mamo, mamo, jestem tutaj.
Dzień dobry, ja tutaj poproszę kurczaczka w takim razie.
Mamo, halo, tu, tutaj jestem.
Poczekam na zewnątrz.
Ej, mama mnie nie widzi, chyba jestem duchem. Ej, nie wiem, za, zatrzepoczę może drzwiami, może się skapnie tutaj. Halo, mamo, widzisz mnie tutaj? Jestem, halo, tańczę tutaj.
A już do odebrania, dobrze, dziękuję w takim razie.
Ej, tańczę sobie.
To będę już, y, to p- później zapłacę.
Ej.
Do widzenia.
Ej, co to jest? Słuchajcie, mama w ogóle mnie nie widzi, ja chyba jestem duchem i normalnie, co ja teraz zrobię, słuchajcie? Ej, mama mnie nie widzi, nie słyszy mnie i w ogóle ej, tak naprawdę się nawet o mnie nie martwi. Poszła sobie, słuchajcie, do restauracji, jak gdyby nigdy nic i kupiła sobie jedzenie, zamiast po mnie gdzieś szukać, nie wiem, na policję to gdzieś zgłosić, że zaginąłem czy coś. Ja nie wiem, co ja mam teraz zrobić, słuchajcie, jestem teraz samotny. Nie wiem w ogóle, czy ktokolwiek y, będzie mnie widział bądź słyszał. To jest po prostu tragedia, słuchajcie, nie wiem, wejdziemy może tutaj do sklepu i zobaczymy. Halo, dzień dobry, widzi mnie pan? Halo, tutaj jestem, widzi mnie pan? Tutaj, tutaj, latam. Przekichana, to jest przecież sprawa, jak ja mam tutaj teraz funkcjonować? Ej, właśnie ducha widzę.
Buu, a co ty tutaj robisz?
Ej, co wy duchami jesteście? Ej, ja nie wiem w ogóle, czemu ja was widzę i wy mnie słyszycie i rozumiecie i widzicie i ja cię kręcę, mnie nikt nie widzi.
Tak.
O co tutaj chodzi?
A czemu jesteś tutaj sam? Czemu jesteś sam?
No słuchaj, ogólnie nie pamiętam nic, w ogóle ja nigdy duchów, ja się boję was, słuchaj, ja nigdy duchów na oczy, ty potrafisz latać.
Nie bój się, nie bój się, no potrafimy, bo jesteśmy duchami. To jest moja córka, to jest moja żona.
Aha.
Ogólnie jakbyś chciał, to możemy ciebie zaadoptować, jeżeli jesteś taki samotny, jesteś sam.
Ej, chwila. Ej, czyli wychodzi na to, że jestem teraz duchem i ja tylko widzę duchy i potrafię porozumiewać się z duchami, a nikt mnie nie widzi i poza wami i nikt nie słyszy mnie, moja rodzina, ani nikt, żaden mieszkaniec miasta, tak?
Tak. Tak. Dokładnie, dokładnie, tylko my, duchy, ciebie tutaj widzimy i słyszymy. Jak chcesz, to chodź za, na, za mną i za moją rodziną do naszego domu, w którym strasznie...
A co, wy chcecie mnie zaadoptować w tym momencie, żebym ja teraz był w waszej rodzinie?
No tak, no, chcesz być taki samotny, z nikim nie rozmawiać, to możesz być po prostu razem z nami. Co ty na to?
No dobra, a, a nauczycie mnie latać?
No to chodź.
Ja chcę mieć takie też supermocy normalnie jak duchy, potrafić latać i normalnie...
Tak, możesz to zrobić, ale musisz tego bardzo chcieć.
żeby potrafić latać. Chodź tutaj, tu jest nasz dom.
Hmm. Ja cię.
Zapraszam cię, ale każdy się boi, każdy się boi, to jest najbardziej nawiedzony tutaj dom w tej okolicy.
To jest... No tak, mi mamusia to normalnie kazała trzymać się z daleka od tego domu, bo mówiła, że on jest nawiedzony i że tu straszy, a tak naprawdę to wy tutaj straszycie w tym domu i wszystkich odganiacie intruzów, tak?
Tak, tak, au, tak, dokładnie.
Zgadza się?
Chodź, zaprowadzę ciebie na górę i możesz sobie tutaj wybrać swój pokój.
Ale super!
No, ja ci chyba wybiorę nawet tutaj i możesz sobie go urządzić jak tylko po prostu będziesz chciał.
O, dziękuję ci!
Możesz wszystko mieć, tylko wiesz co, żeby to zrobić, to musisz po prostu wiedzieć, czego tak naprawdę chcesz, a wszystko tobie się uda, jako że jesteś teraz duchem.
Serio?
No tak, dokładnie tak.
Czyli co, jak na przykład sobie pomyślę w głowie, że bardzo, bardzo, bardzo chcę latać, to jest moje marzenie i chcę, chcę normalnie potrafić latać, to będę umiał latać? Da się to?
Tak, dokładnie tak.
Ja, ja potrafię latać jako duch, widzowie, widzicie?
No widzisz?
Ja cię kręcę, widać całe miasto normalnie teraz z lotu ptaka, coś pięknego. Ej, wracamy teraz tutaj, na nasz balkonik. Ej, rzeczywiście to działa, miałeś rację, duchu. Jak ja teraz sobie urządzę pokoik.
No właśnie, więc teraz urządź sobie pokoik, a ja schodzę na dół. Jak coś, to wołaj.
Dobra. Okej, to trzymajcie się, ja cię mam swój własny pokój, a teraz bardzo chcę dostać itemki y, normalnie, żeby udekorować sobie ten swój pokój. Oj, tutaj popsułem, także na przykład chcę mieć y, tutaj stolik jakiś. To bierzemy stolik, ja cię, jak ja normalnie teraz wszystkie itemki mogę, słuchajcie sobie, jak chcę udekorować normalnie. Ten na przykład chcę mieć łóżko, jakieś fajne, duże łóżko. Okej, także patrzcie, biorę łóżko, biorę stolik, ja cię, cały domek będzie najfajniej udekorowany w całym domu, patrzcie, jak fajowsko, ja potrafię wszystko. Teraz tylko krzesełko i mam pięknie urządzone, ja cię, tyle zbrojek mega w ogóle mam, jakieś mieczyki, okej. Okay. Czekajcie, wezmę krzesło, tutaj cyk i mam tutaj na przykład takie krzesełka, o, takie są fajne, także dookoła stolika i będziemy zapraszali tutaj kumpli, wezmę może sobie zaraz jeszcze zabawki i tak dalej, ale fajowo, normalnie mój własny pokoik i taki mieczyk nawet mam.
Ej, a co ty tutaj robisz?
O, siemanko.
I co, już potrafisz teraz wszystko? Masz te wszystkie takie jakby takie moce tego ducha, że możesz wszystko robić?
No jeszcze dopiero się uczę, wiesz, bo ja jestem dopiero od niedawna duszkiem, ale na razie tutaj sobie urządziłem tak, taki pokój.
No.
Jak ci się podoba, co?
No, powiem ci ogólnie, że fajnie, ale wiesz co, jesteś teraz nowy i ja tutaj chciałabym, że musimy zrobić pojedynek.
Jaki pojedynek?
Ja kontra ty. Ten, kto wystraszy albo najbardziej, albo największą liczbę osób, ten po prostu wygrywa i można powiedzieć, że jest lepszy. No, aczkolwiek nie wiem, czy ci się to uda, bo mi to na pewno.
Aha, czyli...
No, ale możemy się po prostu przekonać, jak kogoś tak naprawdę przestraszysz, nie?
No dobra. Czyli co, musimy straszyć innych, jak to duchy straszają.
No. Tak, mieszkańców, tak, tak, dokładnie.
Dobra, okej, wchodzę w to.
Mieszkańców tutaj.
Ja wygram z tobą te zawody i zobaczysz, a o co gramy?
No, Yy, tak, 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 w tym domu akurat.
O, o miano najlepszego duszka straszaka, tak? Dobra, to pa, to ja już lecę i słuchajcie, normalnie z moją nową siostrą robimy teraz zawody, kto najbardziej yy, wystraszy kogoś albo największą ilość osób, ten wygrywa.
No to pa.
Kogo ja bym mógł tutaj wystraszyć, słuchajcie, teraz to ja normalnie mogę wszystkich wystraszyć, kogo tylko chcę. Ej, przecież tutaj mieszka moja koleżanka Lumi, a może byśmy ją, słuchajcie, wystraszyli? Przecież my mamy teraz dostęp do wszystkich przedmiotów. Możemy sobie na przykład y, wziąć kolce, jakieś straszne normalnie itemki i po prostu potrolować nawet lawę, y, wziąć y, ten, y, wziąć na przykład pająki, y, pająki na przykład, patrzcie, o, tutaj mamy jakieś pająki, y, możemy wziąć, słuchajcie, silverfishe, okej, i patrzcie, Lumi tutaj jest, to za, teraz je zespawnujemy, o nie, dobra, y, o nie, znikają mi te akurat y, silverfishe, ich tutaj nie możemy zespawnować, ale na razie kolce może tutaj ustawimy, albo pająka, patrzcie, pająk działa, dobra, zaraz ją zje normalnie ten pająk, ona się boi przecież pająków.
Ale mi mało tych kwiatków tak tu rośnie, tylko dwa, a tu trzy i cztery. A! Co tu się stało? O nie, pająk, pająk do mojego domu idzie, o nie, o nie, o nie, jak to, nie, nie, idź sobie, pajączku, idź sobie, pajączku, stąd, ja się po prostu ciebie boję, idź sobie, nie no, muszę szybko, au, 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 muszę szybko do tego swe...
Ha! Patrzcie.
Co? Tu takie kolce, przecież przed chwilą tych kolców tutaj nie było, gdzie moje kwiatki są. Nie no, no ktoś sobie po prostu robi tutaj...
Zalejemy jej ogródek cały, lawą cały ogródek. Normalnie już nie będzie Lumi miała żadnych sadzonek.
Ej, co to?
Ha!
Co to się dzieje? Nie, mój dom, muszę po prostu chyba na straż jakąś dzwonić. Nie no, teraz już się nie uwolnię ze swojego domku.
Lumi nie wyjdzie stąd, słuchajcie.
Muszę się teraz zamknąć tutaj w domu i stać po prostu na czatach, żeby nikt tu tylko nie przyszedł.
Dobra, teraz straszymy, słuchajcie, drzwiami. Nie będzie wiedziała, co się dzieje, jak będziemy otwierać i zamykać.
Co to? Co takiego?
Dobra.
O nie, niech mamusia wróci, nie chcę być tutaj sama w domu. Kolce? Kolce, ktoś tutaj... O, o nie, o nie, o nie, uwaga!
Ha! Dobra.
Co to, co to takiego jest?
Patrzcie, jak to działa, słuchaj, słuchajcie, na...
Nie, no ja muszę po prostu coś zrobić. Ja muszę się stąd wydostać po prostu z tego domu. Tu jest strasznie, coś dziwnego się... Nie, ja cię nie rozbiję tej szyby, bo jestem za malutka.
Dobra, słuchajcie, ja nie mogę jeszcze, żeby nie było aż tak źle, to trzymaj tutaj na poprawienie humorku parę diamentów, a ja uciekam, słuchajcie.
Same kolce tylko. Diament?
Dobra, tego tutaj pana zostawiamy, żeby trollował tutaj Lumi. Mam nadzieję, że się wystraszyła, słuchajcie. Może jeszcze weźmiemy tutaj, zrobimy jej zdjęcie, żeby mieć dowód w ogóle, że ona jest wystraszona, słuchajcie. Zobaczymy w ogóle, gdzie ona tutaj... Tutaj jej nie ma, słuchajcie. Nie wiem, gdzie ona poszła, nieważne. Tak czy inaczej zrobimy zdjęcie jej całego domku i po prostu pokażemy właśnie tutaj naszej siostrze Duszkowi, jak nam poszło. Zobaczymy, jak to zdjęcie wyszło, okej, także już się wywołuje. No i pięknie, wystraszona. Nie wiem ogólnie, możemy jeszcze, słuchajcie, kogoś tutaj strollować. To nie musiał być ostatni trolek, może na przykład na komendzie policji. Ej, normalnie patrzcie, jak tam jest policja, to możemy my tutaj teraz latać. O nie, mama idzie na policję?
Tak mi jest strasznie smutno, ja nie mogę.
O co tutaj chodzi?
Dzień dobry, dzień dobry, proszę pana, mój syn zaginął, GPlay, ja po prostu nie wiem, gdzie on jest, ja się tak strasznie o niego martwię, nie wrócił ze szkoły, nie wiem po prostu, co się z nim dzieje, proszę, niech pan zacznie go szukać i tutaj reszta policjantów również, jak coś będę czekać może na niego po prostu w domu, ale tak mi się chce płakać, naprawdę strasznie.
Mama się martwi o mnie. O nie, mamy, słuchajcie, mamy mi jest szkoda, trollowałem co prawda tego policjanta.
<laughs>
Wiecie co, no spawnujemy im tutaj całą masę pająków. Całe normalnie komenda policji w pająkach. Uhu, dobra, i uciekamy stąd. O nie, usiadłem tutaj na krzesełko. Pajączki, wiecie co robić? Wiecie co robić tutaj na komendzie, także powodzonka. Okej, ale będą mieli niespodziankę. Wiecie co, mamy mi się zrobiło bardzo szkoda. Mama przecież za mną tęskni i chciałaby, żebym ja wracał do domu, a ona mnie nawet nie widzi i nie słyszy. Ja potrafię latać, mógłbym ją obdarować normalnie diamentami, czym tylko się da. Słuchajcie, podrzucimy może jej pod dom y, masę jakichś y, wartościowych, słuchajcie, rzeczy. Y, w sumie nie, nie mam zielonego pojęcia, tylko jak ja mam do niej wrócić, wiecie co? Przecież ja bym się musiał w ogóle odmienić jakoś, wrócić y, normalnie y, do swojego poprzedniego ciała i odżyć, ale ja nie wiem, jak to zrobić. Może porozmawiamy z moją rodziną duszków, może gdzieś tutaj znajdziemy jakiegoś y, naszego po prostu y, y, ro, rodzinnego przyjaciela i mi po prostu powie jakieś rodzeństwo albo rodziców. Rodzice, gdzie jesteście? Słuchajcie, nikogo tutaj na razie żadnych duszków nie widzę. O, siostra, siemanko, jak ci idzie?
O! I jak tam? Jak ci idzie?
Jak te trolki?
No ja tutaj prankuję osadników. Mi po prostu idzie rewelacyjnie, tak na dobrą sprawę.
Patrz, patrz co, jak, jak trollowałem Lumi normalnie, tak się wystraszyła, że chyba wygrałem z tobą te zawody. Wiesz co, ale mi jest trochę przykro i smutno, bo...
Ty... Ale ty to jesteś dobry normalnie. Ja jestem w szoku, że aż tak.
No. I zaraz ciebie, słuchaj, tutaj, wiesz co, stroluję.
Nie, nie, mi nie da rady, mi nie da rady. Ja jestem duchem, to wiesz, to mnie nawet one nie widzą.
Słuchaj. Bardzo mi jest przykro, ponieważ mojej mamie jest smutno, ona za mną tęskni i ja bym chciał ogólnie jednak wrócić do swojego ciała.
No co?
Ja nie chcę być duchem, ja chcę być normalnym, e, wiesz co, człowiekiem i chcę sobie normalnie chodzić do szkoły, do przedszkola, tak jak chodziłem i da się ogólnie jakoś po prostu to cofnąć.
No,
Ja bym chciał po prostu być z powrotem chłopcem.
no wiesz co, to nie jest takie proste, ale jest taki jeden sposób.
Co mam zrobić? Jak to możliwe?
Ale musisz po prostu iść do Boga i go bardzo poprosić, żebyś wrócił do swojego wcześniejszego ciała.
Do Boga? Jak się dostać do Boga?
Tylko trzeba zrobić taki specjalny portal, yy, tak wiesz co, jak do Netheru się robi, tylko z glowstone'em, no i po prostu z wodą. Tylko wiesz co, Bóg ogólnie, on może nie być taki chętny, bo ogólnie nie możemy robić w ogóle takich portali, ale jakoś tam zasady możemy naruszyć.
Z glowstone'a, tak?
Tak,
Czekaj, glowstone. I co wtedy się będziemy mogli dostać do nieba i porozmawiać z Bogiem, tak?
tak, do nieba, tak, dokładnie.
I co, tak jak zwykły portal do Netheru, tak? W ten sposób?
Tak, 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 o dobra, tutaj i teraz w górę jeszcze drugi i teraz musisz połączyć i dać tutaj wodę.
Dobra.
Tylko wiesz co, bo Ogólnie my jesteśmy tutaj takimi duszkami i mamy niezałatwione sprawy, bo normalnie to byśmy poszli do, no do nieba, tylko no wiesz co, to musi Bóg się po prostu zgodzić.
A, wodę. Działa.
Naprawdę to nie będzie takie proste.
Dobra. Zrobię ci zdjęcie, żebym pamiętał tutaj, jak to właśnie y, się robi ten portal.
Mo- Dobra.
To co, wbijasz ze mną teraz do nieba? Idziemy pozwiedzać siostra, dawaj, chodź. W sumie ja wygrałem, ja wygrałem te zawody w straszeniu, na pewno wystraszyłem lepiej.
No dobra, mogę pójść. Wygrałeś, wygrałeś.
Słuchaj, a tymczasem dawaj, wbijamy do tego portalu. Także słuchajcie, trzy, dwa, jeden, woohoo, wchodzimy.
Dobra. Uuu.
O, ja cię kręcę. Ej, siostra, widzisz to? Jesteśmy chyba w niebie, udało się, przeszliśmy tym portalem.
No. Widzę.
Ej, a co to w ogóle jakiś wir mnie tu wciąga? Co tutaj się dzieje? Ty, prezenty!
Musisz uważać, musisz uważać.
Siostra, czy ty to widzisz? Patrz, w ogóle tutaj są jakieś prezenty dla nas.
No, ja cię kręcę, ale prezentów, to wiesz co, ty idź do tego Boga, a ja się tutaj rozejrzę, jak tutaj jest, zobaczę.
A gdzie on jest? Ty, tam coś jest na górze, to tam jest Bóg?
No, to chyba tam, to chyba tam jest Bóg, widocznie on musi tam mieszkać.
On tam mieszka?
Wiesz co, ja tu pierwszy raz w ogóle jestem, tylko z opowieści od rodziców o tym wiedziałam, więc musisz go po prostu odnaleźć, a ja tu się porozglądam w takim razie.
Dobra, to pa siostra, ja nie mogę, patrzcie, jaki śmieszny slajmik.
Pa!
W ogóle tutaj są jakieś dziwne potworki, słuchajcie, to niebo w ogóle wygląda tak, jak sobie go nie wyobrażałem. To jakaś dziwna roślinka w ogóle, ale dobra, lecimy teraz do Boga i poprosimy go, żeby mógł po prostu wrócić do swojego ciała i żebym już nie był duchem, bo ja za bardzo nie chcę być duchem. Ja bym chciał wrócić do mamusi, która za mną bardzo tęskni, dlatego idziemy, zobaczymy, jaka świątynia ogromna, jakie kolumny, normalnie fajnie to wygląda. Dobra, także wchodzimy i tutaj będziemy musieli być bardzo ostrożni. Wow, jakieś itemki. Nie, no nie będziemy tutaj ze świątyni zabierali. Tutaj też są portale, widzicie? Ej, patrzcie, tu są drzwiczki jakieś. Ej, one były przed chwilą otwarte, mi się zdaje. Także, patrzcie, tam jest normalnie jakiś anioł i Bóg. Czyli dobrze, dobrze trafiliśmy, siostra dobrze wiedziała.
Dobrze, dobrze, Aniele. A kto tutaj wchodzi?
Puk, puk, przepraszam. Y, y, dzień dobry.
Zapraszam, zapraszam.
Dzień dobry, Panie Boże, ja jestem GPlay i ogólnie najprawdopodobniej potrącił mnie samochód i zostałem duchem.
Tak.
I ja przychodzę tutaj do Boga w takiej sprawie, ponieważ chciałbym z powrotem wrócić do swojego ciała, bo mamusia za mną tęskni. Ja chcę być normalnym człowiekiem.
Mhm. No dobrze, no ale w pierwszym, najpierw w pierwszym momencie musisz mi powiedzieć tak naprawdę, jakim byłeś człowiekiem, co robiłeś.
Jakie drzewko! Y, najlepszym. Y, y, w przed- do przedszkola chodziłem, byłem grzeczny, miałem dobre oceny i się super uczyłem, Panie Boże, dlatego proszę.
Ale coś tu kręcisz, ja Bóg wszystko widzi, ja widzę, że miałeś jedynkę tutaj jedną z W F u i byłeś niegrzeczny dla mamy ostatnio.
Ej, no... No czasami, ale to mama jak y, po prostu y, zrobiła taką małą awanturkę, no to wtedy byłem niemiły, ale to też nie w stu procentach, Boże, moja wina. Y, y, wina czasami leży po obu stronach. Proszę, czy zrobiłby coś Bóg dla mnie?
No, ale ja tu widzę jeszcze jedną rzecz. Zrobiłeś zły uczynek jako duch.
E, no tak, trollowałem Lumi, przyznaję się.
Trollowałeś Lumi. Ale jeżeli chciałbyś wrócić do swojego ciała, musisz zrobić jeden dobry uczynek, wybrany przez ciebie.
Tak? O.
Tak, no i wtedy ja to zweryfikuję i się po prostu zastanowię, czy wrócisz do swojego ciała, czy no niestety dalej będziesz duchem.
Dobra, czyli co? Muszę wrócić na ziemię z powrotem, Boże, i tam zrobić ten dobry uczynek jakiemuś mieszkańcowi?
Tak. Dokładnie tak. Tak.
Dobra, to wszystko rozumiem. A mogę jeszcze zdjęcie zrobić, żeby widziałem Boga?
No dobrze, dobrze, to możesz zrobić.
A ja cię kręcę, jaki anioł w ogóle, taką aureolkę ma. Dobra, też mu zdjęcie zrobię. Także dziękuję za szansę, Boże. Ja normalnie już uciekam, czym prędzej wykonać to zadanko.
Wykorzystaj tylko ją dobrze, to co masz zrobić, żeby ta szansa się udała.
Jasne. I słuchajcie, jest szansa, że ja wrócę do swojego ciała, już nie będę duchem. Bóg mi dał szansę, także bardzo się cieszę. Dobra, przechodzimy, słuchajcie, tym albo tym portalem z powrotem. Yy, mam nadzieję, że siostra już też tam wraca. Wow, wow. Jesteśmy, słuchajcie, z powrotem tutaj.
O, już jesteś, już jesteś.
Ja cię kręcę. O, siostra, jak tam?
Jak tam było?
Wróciłaś też? Ja w ogóle...
No wróciłam, mi się w ogóle tam nie podobało, ja wolę ten jednak świat. A ty jak, jak z Bogiem?
No słuchaj, w ogóle dostałem szansę od Boga. Powiedział, że jak zrobię tutaj, e, wiesz co, jakiś dobry uczynek, to tak naprawdę mam szansę, e, żeby się z powrotem wrócić do mojego ciała i żeby być normalnym chłopcem. Dlatego muszę zrobić teraz dobry uczynek. Ostatnio w sumie wystraszyłem Lumi, dlatego chyba idę zrobić dla niej jakiś dobry uczynek. Nie wiem, może coś dla niej zorganizuję, jakieś przyjęcie czy coś.
No dobra, to leć, to ja lecę teraz do domu, albo kogoś postraszę strasznie, ha, ha, ha.
No dobra, to pa, no w sumie ona sobie może straszyć, słuchajcie, skoro ma tutaj tak naprawdę e, taką możliwość i nie chce z powrotem wrócić do swojego ciała, tylko być duchem, no to może straszyć. Wiecie co? Przygotujemy Lumi najlepszym normalnie tutaj, najlepsze przyjęcie, jakie kiedykolwiek miała. Dużo stolików, e, na pewno jakichś ładnych, czerwonych, e, dużo po prostu gości możemy zaprosić, słuchajcie, pełno jedzonka, jakieś prezenty dla niej, nowy komputer na przykład, no myślę, że w sumie to starczy, także to na razie tutaj e, zniszczymy, robimy, słuchajcie, mega przyjęcie, żeby po prostu poprawić Lumi humor, zrobić jej niespodziankę. Zaprosimy tutaj całe miasto do, do niej na imprezkę, jakieś pyszne jedzonko i prezenty. Prezenty w sumie tutaj możemy gdzieś poustawiać, także słuchajcie, weźmiemy tutaj już takie zapakowane prezenty. Okej, tutaj jest w sumie ich sporo, także porozkładamy. O, sztangę tutaj. Lumi też nie będzie musiała na siłownię chodzić, na przykład taki też prezencik dostanie. I słuchajcie, układamy tutaj wszystkie te prezenciki, żeby jej po prostu się bardzo miło zrobiło. Po, poczuje się, jakby miała urodziny i tutaj dwa takie y, albo cztery y, większe prezenty. To na to jeszcze, słuchajcie, górę prezentów Lumi dostanie, y, komputer jeszcze i laptop i myślę, że będzie y, mega, mega zadowolona. Y, Okej, także komputer, no taki może stary, nie, tutaj ogólnie są takie fajniejsze y, komputerki, y, także dostanie tak, taki komputer, y, laptopa, Nowy tutaj monitor, telefon może też taki, o maszynę do gier, odkurzacz. No myślę, że jej tyle starczy, słuchajcie, także taki zestaw komputerowy do grania, o coś takiego. Tutaj jeszcze jej laptopik, tutaj po prostu damy jej tyle rzeczy, żeby była mega zadowolona, żeby to było podciągnięte pod bardzo dobry uczynek. Nowy telefon, no i odkurzacz. Myślę, słuchajcie, że to wygląda epicko. Jeszcze tutaj mo...
O ja cię, tyle mam tutaj tej lawy, że nie mam jak wchodzić. Muszę przez ogród z tyłu wchodzić do domu.
A, czekajcie, wyczyścimy tą la- lawę, musimy ją tutaj oczyścić.
Ej, co to jest?
Gdzie?
Tyle prezentów dostałam?
O, Lumi chyba zobaczyła, słuchajcie, musimy też zrobić dobry uczynek.
Ja cię kręcę, ja taki stół. Ja nie mogę.
Czekajcie.
Ciekawe, kogo to jest po prostu sprawka, że ktoś tak tutaj mnie tutaj urządził.
Zrobimy jej ten, tabliczkę.
Nie, no ja jestem po prostu, to jest mój najszczęśliwszy dzień w takim razie.
Dobra. Dla Lumi.
I tutaj krzesełek, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, na dwanaście osób.
Wszystkiego najlepszego. O, źle napisałem, ale to nieważne.
Ja cię...
Okej, Lumi musi zobaczyć teraz tabliczkę, słuchajcie.
Ej, co to jest? Dla Lumi wszystkiego najlepszego, najlepszego to pewnie miało być.
Tak, najlepszego, czyli wie dokładnie, o co chodzi.
Ale od kogo?
Je...
Kto, ktoś tu jest? Halo, halo?
Dobra, czekajcie, zaraz może jej się ujawnię, bo Duszek powiedział, że jak bardzo chce, to mogę się ujawnić, ale jeszcze tutaj postawimy właśnie ciasta, słuchajcie, yy, dla gości naszych.
Kto tu jest? Ale sobie pogram zaraz.
Ciasteczka.
Ja cię, ale fajnie.
Okej. Cyk, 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 ciemne i jasne. Dobra, także teraz bardzo, bardzo chcę się ujawnić Lumi, bardzo chcę się jej ujawnić.
Ale jedzonka.
Halo Lumi, widzisz mnie? Halo, tutaj jestem, tutaj widzisz?
Ej, Gplay, a czemu?
Siemanko, to ja, GPlay, ale jestem duszkiem.
Co się z tobą działo? Twoja mama płacze strasznie, wszyscy ciebie szukają. A czyja to jest sprawka? To ty to zrobiłeś?
Słuchaj, postanowiłem ci zrobić dobry uczynek i zorganizowałem ci takie przyjęcie. Są tutaj ciasta, te wszystkie prezenty są dla ciebie.
Ja cię...
I po prostu chciałem zrobić coś dobrego. Dodatkowo oczyszczę ci, wiesz co, całe podwórko z lawy. Możesz tutaj zaprosić wszystkich gości, jakich tylko chcesz i po prostu...
Ja cię, to normalnie najcudowniejszy dzień w moim życiu. Ja cię kręcę, ale super i tyle prezentów, tyle jedzonka, tak?
Hej, bo wiesz co, bo ogólnie ja rozmawiałem z Bogiem i możliwe, że ja już nie będę duszkiem i z powrotem wrócę do swojego ciała, ale nic się nie dzieje, nic się, słuchaj, nie zmieniło i nie wiem w ogóle, co mam robić.
Bogiem?
Myślałem, że jak zrobię ten dobry uczynek, to już wszystko będzie dobrze, wiesz co? Idę jeszcze coś wykombinuję, a ty się baw i ciesz się.
Dobra.
Dobra, słuchajcie, może nie wiem, może chodzi tutaj o tą lawę, yy, nie mam zielonego pojęcia, o co chodzi, czemu to nie zadziałało kompletnie, słuchajcie, i w ogóle się, się nie odmieniłem, myślałem, że się odmienię, yy, już i wszystko będzie w porządku, a tu jednak wychodzi na to, że, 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 że może ten uczynek nie był aż taki, taki dobry, żeby po prostu tutaj, słuchajcie, już się odmienić, a może ja muszę wrócić do swojego tego ciała, słuchajcie, wiecie co, ja wracam teraz do swojego ciała i może muszę po prostu do niego wejść, żeby z powrotem odmienić się.
Dobra, to idź.
Dobra, tylko mam nadzieję, że te, te moje ciało nie zostało zabrane na cmentarz. Okej. Ej, patrzcie, a co tam w ogóle?
Dobra, musimy to wszystko zakopać, żeby tylko nikt nic po prostu nie widział.
Co on tu robi?
O,
Co on?
Moje ciało.
No, chyba będą myśleć, że to jakieś prace budowlane. Dobra, lecę teraz szybko do swojej tajnej bazy i pieniążków mam tak dużo, strasznie tych pieniędzy.
Co on kombinuje?
O, tu moje autko, też będę musiał je zniszczyć.
Pieniędzy? To on mnie potrącił, słuchajcie.
Dobra, o, no i dobra, mamy tutaj kaskę po prostu z banku, ze wszystkiego, co się po prostu da.
Tym autem mnie potrącił. Ma jakąś tajną bazę. Co jest grane? W banku?
Nie, no, no ekstra, no ekstra po prostu, jak nie wiem co, tyle diamentów, tyle.
Okradł bank. Dobra, mam pomysł.
Ej, coś tu jest?
Dobra, mam pomysł, słuchajcie, o nie.
Chyba mi się coś zdawało.
Chyba zobaczył, że skrzynkę otworzyłem. Patrzcie, postraszymy go trochę. Za, za, za szybko zamykamy to bedrockiem. Zaraz, słuchajcie, przygotujemy na niego pułapkę tutaj.
Ej, co się stało? Niech mnie ktoś stąd wypuści.
Wykopiemy dziurę. Szyb, szybko kopiemy dziurę i go tutaj schwytamy, schwytamy go tutaj i tak naprawdę oddamy w ręce policji, słuchajcie, be-, zabedrokujemy, żeby po prostu się stąd nie wydostał i po prostu y, pożałuję tego, że okradł bank.
Czyja to sprawa? Halo, halo, proszę mnie stąd wypuścić.
Dobra, niech on tam siedzi grzecznie i lepiej niech się nie odzywa, słuchajcie. To będzie jeszcze lepszy uczynek, który zrobię niż wcześniej, słuchajcie. Dobra, także wszystko jest zabedrokowane. Teraz wszyscy, trzeba to po prostu e, wziąć, e, przysłonić ładnie. Także bierzemy to, przysłonimy. E, weźmiemy jeszcze może tutaj kolce, żeby miał nasz kolega e, trochę ciekawiej. E, także może się tutaj pokuje kolcami. No i dobra, robimy, słuchajcie, e, tutaj taki kamuflaż. E, nasz kolega tu zaraz wybiegnie i po prostu będzie wystraszony. Au!
Ojej, ojej, kim ty jesteś?
Oddawaj wszystkie diamenty! Ty złodziejaszku!
Kim ty? Wszystko oddam, wszystko oddam, nie no, ja uciekam, ja się po prostu boję, ja się boję, jak nie...
Ukradłeś wszystko! Dobra, ucieka, ucieka.
A! O nie, nie, ratunku, ratunku, niech wypuść mnie stąd, kim ty jesteś?
Au! Teraz się tak łatwo stąd nie uwolnisz.
To ty! To ty! Przecież ciebie potrąciłem, ja nie mogę.
Okradłeś bank. Ty mnie potrąciłeś, słuchaj, i teraz pożałujesz tego, rozumiesz?
Nie no, przepraszam, ale nie rób mi nic złego i nie mów o tym nikomu, nie chcę iść do więzienia, proszę.
Pożałujesz. Te... Pójdziesz, pójdziesz siedzieć, słuchaj, zostaniesz w ręce policji oddany, a tutaj jeszcze, żeby, yy, żebyś miał ciekawiej, zalewam ci tutaj lawę, także pa, trzymaj się. Okej, słuchajcie, także zrobiłem dobry uczynek i co?
O nie, o nie.
Teraz zostanę, teraz zostanę? Eee... Wow, ej, ja nie mogę, patrzcie, jestem, chyba się udało. Ja cię kręcę, czyli Bóg spełnił moje marzenie, Bóg spełnił, ej, w ogóle mam jeszcze te itemki, które wziąłem i zdjęcia, będę mógł o wszystkim, ja cię mam zdjęcia, słuchajcie, aniołka i mam zdjęcia, mam zdjęcia Boga, mogę, będę mógł udowodnić normalnie. Nie no, od dzisiaj to ja chyba chodzę codziennie do kościoła, słuchajcie, ja cię kręcę, niesamowite, mam te wszystkie rzeczy. Dobra, muszę teraz czym prędzej znaleźć mamę.
Synku, synku, czy ty mnie słyszysz?
Ej, ej, mamo, mamo, tutaj, mamo, w ogóle byłem w niebie, widziałem, byłem duchem, byłem w niebie, normalnie widziałem anioła, widziałem Boga, proszę, tutaj są ten...
Gdzie ty jesteś, synku? GPlay, co się z tobą... Jak ty byłeś w niebie? Nie no, synku, to chyba pojedziemy do lekarza, może jakiś wstrząs mózgu masz czy coś, że tak mówisz?
Mamo, to wiesz, co ci teraz powiem? Mam bedrocka, a bedrocka nie można wykopać, prawda?
Co to jest?
Bedrocka nie można wykopać, to zobacz, skąd ja mam tego bedrocka, proszę, to dowód, widzisz?
Prawda?
To nie jest...
Nie no, synku, ale najważniejsze, że Ty się odnalazłeś i tak naprawdę jesteś, chodź, pójdziemy do domku, wszystko mi opowiesz tak na dobrą sprawę, bo, bo mi się nie chce wierzyć w, te, w tego Boga, ani anioła, ani w to wszystko.
Dobra, wracamy do domku.
Chodź, idziemy.
Super, wracamy do domku. Dziękujemy widzowie za oglądanie. To by było na tyle. Trzymajcie się, pa pa!